Dzisiejszym odcinku dzisiaj gramy w Dandys World, e, jakiś nowy update. Nie wiem, co to za update. Halloween. I ze mną dzisiaj jest Airfrost. Znaczy Bread Toast.
Jedno i drugie można mnie nazywać, jak chce.
No dobra, <laughs> okej. A mówiłeś, że będziesz mówił po angielsku na moim kanale?
Kto tak mówił?
Ty tak mówiłeś.
Chyba nie ja.
O kurde.
To jest. Pierwsza zasada, nie stój na środku, tylko się chowaj. Druga zasada, wszyscy inni to
X D. Czekaj, bo, czekaj, bo mikrofon wcześniej miałam odłożony. E, hejka, widzę właśnie ten odcinek teraz <laughs> nagrywam z Dandys World. Oczywiście. Tutaj jest e, Bread Toast.
welcome, welcome.
Welcome to my channel, Bread Toast X D. Dobra, nieważne. E, dzisiaj będziemy zbierać na takie chyba dwa skinki, jeśli nam się uda.
Skinki?
No to postacie! Dwie postacie!
Słuchaj, na Eclipse'a się dzisiaj nie uda.
No. Ja raczej myślę, że dam...
Tak, nie wiem, trzy godzinki na Rebekę, to za trzysta.
Ja nie chcę na Rebekę. Jeny.
No to Eclipse to jeszcze więcej.
No w sumie. No ale no to nie wiem, czy na pewno dzisiaj nam się uda. No i może kiedyś się uda. No, okej.
Ten event nie jest na zawsze.
No wiem. No to przez miesiąc się może uda.
No nie wiem, przez ile to jest.
No chyba przez miesiąc, albo aż do Halloweenu to mam, to mam
Słuchaj, e, czyli tylko, czyli tylko trzy dwadzieścia dni, jeśli do Halloween.
trzy tygodnie i jeden dzień. Trzy tygodnie i jeden dzień. Tak, bo dzisiaj...
Czyli dwadzieścia dwa dni.
No, bo dzisiaj liczyłam.
Okej, dobijamy do trzystu dyniek.
O, mam plus pięć dynie, jej! O kurde. Ja tam widzę by funny.
A to tylko jej światło przenika przez ścianę.
O, mam maszynę ostatnią.
Nie!
No masz, dobra.
Jej!
A ja chcę pumpkiny. No szkoda, no kurde. Ja myślę... Help me. <laughs> Okej.
Nowe stickery.
Czekaj, robię pium, pium, pium.
Naciska się na Q.
No i proszę bardzo.
Słuchaj,
Pokaż...
to daje speeda, a nie speed robienia maszyn.
Aha, no dobra, no to szkoda. A już myślałam... No ale przynajmniej dostałam kilka tego ichora.
To założyciel i tak naprawdę. Ja mam teraz dwa koła, ale nie chcę wydawać, bo zbieram.
Nie wiem.
Nieważne, nieważne.
Daj mi chwilę! Daj mi chwilę!
Chodźmy, musimy.
Chroń mnie! Chroń mnie!
Jesteś tutaj przylecą te twistery, bo failowałem przez przypadek maszynkę.
Idę! Idę! Biegnę!
Kurde, mam tylko dwa gwiazdki speed.
O nie! Nie uda mi się, ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Help me!
Och, tutaj.
Czekaj, bo mi się speed skończył! Speed mi się skończył! U, dobra, już myślałam, że to się nie uda. Good job. E, skąd ty masz to? E, no to nie, nie chcę. Ja i tak mnie na nic nie...
Nie wiem pojęcia tutaj.
A nie, stać mnie na czekoladę.
O, słuchaj, tutaj się naciska, jest taki przycisk Q. A nie, bo ty sam sobie nic nie wyposażyłeś.
No ku. No wiem, właśnie nic tam nie... Po... To można sobie wyposażyć?
Ale to są za darmo akurat te. Go to elevator.
A, no to super. Get to elevator. Ej, to to jest fajne w sumie. Dobra. Eee, następny floor. Ja chcę Dandelion.
Słuchaj, Mika, ty wiesz jak się, ile masz speeda gwiazdek? Bo ja nie pamiętam.
Eee, ja też nie pamiętam w sumie. Chyba, chyba trzy.
Kurde, gdybyś miała cztery, to byś była distraktorem.
No.
Że twistery za tobą biegają, cię nie umieją dogonić i przez to nikt, nikt nie dopada te czerwone wszystkie.
Mam dynię. Jej.
O kurde.
Gdzie jest jeszcze dynia? Uważaj!
Bye bye.
E, widzę Tiszę. A, widzi mnie jedna z nich.
Ty jesteś Tiszą.
Nie! Nie bierz mi dyni. Ej, ej, help me!
Znaczy tak, jesteś Tiszą.
A masz. Dosta...
Chowaj się za różne rzeczy.
Ła! Dobra, mam apteczkę.
Ta gwiazdka przyspiesza innych, nie ciebie.
Mam, a, mam apteczkę. O, i, i mam maszynę, która jest kółkiem.
Się uleczę. Ja idę dokończyć tą sferę.
Okej. A co jak ktoś tutaj przyjdzie?
A... To jesteś zgubiona, bo ja uciekam.
Nieprawda, bo ja mam dwie apteczki. Znaczy miałam dwie, teraz mam.
Skąd ty masz dwie apteki?
Teraz mam jedną. No jedną sobie kupiłam, a drugą znalazłam. O kurde, idzie tu. Stop! Stop!
Popas.
Stop!
Ale Sigma.
Kurde! Help me! Aha, X D. Ej, nie! Czemu, czemu ją sprowadziłeś?
Chowaj się za rzeczy i tam czekaj.
Ale sprowadziłeś obydwie!
Odbiegaj daleko, chowaj się za rzeczy i czekaj.
Ja mam obydwie na ogonie! Ja mam obydwie na ogonie! Kurde, ostatnia apteczka.
Chowaj się za rzeczy, nie biegnij.
Proszę.
Chowaj się za rzeczy. Za różne rzeczy.
To ja się chowam. Gdzie jest moja tamta maszyna?
Tam było.
O, widzę.
Ach.
Okej, trzysta szesnaście. Nice.
Ile ja już mam pumpkin? O, trzydzieści trzy!
Pokażę, jak się organizuje.
Ej, mam trzydzieści trzy pumpkiny.
A ja mam trzysta, a ja mam trzysta trzydzieści sześć.
O kurde. Briffany idzie do mnie. Briffany do mnie idzie.
A koło mnie przychodzi Tisha, ale jest ślepa, więc mnie nie widzi.
Gdzie ty jesteś? E, widzę Tiszę.
Więc teraz mniej więcej wiesz, gdzie jest.
Dobra, Tisha sobie sprząta.
O! Ostatnia maszynka.
Gdzie? O kurde, Briffany.
Uj. To w ogóle sobie użyłaś jakieś trinkety?
Kurde, ona mnie nadal goni.
Mam ci pomóc?
Tak.
To już idę.
Ona mnie nadal goni, mimo że się chowam za rzeczy.
To ty uciekaj. Uciekaj, powiedziałem.
Nadal mnie ma. Obydwie mnie mają.
Nie, to mnie mają. Ty się chowaj. Chowaj. Nie, nie tam.
Okej.
Chowaj się.
Nie ma ucieczki.
No i ciebie go nie mówiłem, się chowaj.
Nie ma ucieczki. Nie ma ucieczki. Briffany mnie goni. Kurde, help me.
Spoko, usłyszę, kiedy tepniesz.
Briffany, Briffany. Briffany, czemu mnie nawet widzisz, kiedy ja się chowam? Jaka głupia jesteś, Briffany. Jakie...
No bo nie możesz się tutaj ruszać. Stoisz w miejscu.
Nie na...
Nie musi być daleko od ciebie.
Jest daleko ode mnie teraz. Idę gdzie indziej, w inne miejsce.
Nie wracaj tam, skąd przyszłaś, bo tutaj jest Tisha. Ja kończę maszynkę, więc możesz już czekać przy elewatorze się chować. Przy elewatorze się już chować możesz.
Jestem przy elewatorze.
I się gdzieś schowaj i sobie czekaj. Ja już kończę maszynkę.
Ile ci zostało?
E, jedna trzecia, jedna czwarta, jedna piąta, jedna szósta, jedna siódma, done.
Pięknie. Jestem już w środku.
Ja jeszcze nie, więc ja sobie idę tak, jeszcze cukierek z nim. Ileś ty apteczek zużyłaś?
Dwie.
Ja pier...
No co? Które? Separation?
Nie, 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 ja biorę, w sumie to tak, to biorę.
O co w tym chodzi?
Że, że jest pięć procent e, wolniejszy kogoś wtedy, kiedy cię goni.
A, to super. To przynajmniej taki plus, bo już mam jedno serce jedynie.
Ty się chowaj. Ty się chowaj.
A ja też potrzebuję dyni.
To idź, to idź szukaj dyniek, ale bądź ostrożna bardzo, bo zginiesz.
Widzę Poppy, która idzie do mnie.
A, głupia Poppy, nie widzi mnie.
Proszę, nie umieraj teraz.
Może nie powinnam tego mówić na głos.
Spoko, i tak usłyszę. Tutaj są dźwięki, kiedy ktoś umrze. Taki, i takie... Takie...
Hejka. Będę chodzić przynajmniej za tobą, okej?
O, spoko.
Okay?
Ja jestem wolniejszy, ja jestem wolniejszy od ciebie.
Czekolada! No dobra, dobra.
Jestem wolny.
Okej, to ja przynajmniej sobie tejpa wezmę.
Tak, babciu?
A gdzie dynia? Okej, dobra. E, kurde, muszę sobie zrobić maszynkę. Pam, pam, pam. Oczywiście Bread Toasta zabili już. Ale mnie nie, więc ja mam jeszcze szansę. O kurde. A nie, jednak nie mam. Okej, widzowie, to jest koniec odcinka, więc no. Na dzisiaj to tyle, więc do następnej części z Dandys World. Pa, pa!